Hej, witajcie w takim dosyć nietypowym odcinku, w którym pokażę wam album z Brazylii, moje braki. No trochę tych braków mam, ponieważ wszystkich na pewno kart nie mam. Mam ich sporo, bazówki mam wszystkie. Nie mam tylko pewnie większości kart specjalnych, takich rzadszych. No, ale pokażę wam go i jeśli nie będziecie, je-, jeśli macie <clears throat> którąś z tych kart, której ja nie mam, to proszę skontaktujcie się ze mną, wejdźcie na kanał mój, y, wejdźcie w link informacje i tam jest mój e-mail napisany, chyba wiecie. No i teraz wam zaprezentuję. Z dziwnej perspektywy zobaczę, nie wiadomo, czy jeszcze ten odcinek będzie, bo nie wiem, jak to wygląda. Zawieszony jest statyw z kamerą. Położyłem go tak wyżej, no dobra, no to tak. W Algierii brakuje mi ich herbu, takiego jednego star playera, który się nazywa Feghouli. Argentyna. Tu jest wszystko oprócz Angela Di Marii. Jeśli ktoś ma Angela Di Maria, chyba bodajże on to watch, tak? On to watch. Angel Di Maria on to watch w Argentynie. No tutaj w Australii brakuje mi, znaczy herbu na pewno mi brakuje i brakuje mi Marka Bresciano i Tima Cahilla. Tych dwóch, no nie znam wszystkich, ale powinniście wiedzieć, jak macie album. No, yy, teraz Belgia. Nie mam herbu. Tu mam ich i pewnie brakuje mi... Kogo tu mi brakuje? Zobaczmy. Brakuje mi Kevina De Bruyne i Marouna Fellainiego. Fellaini, Afro. O, grosze. Tutaj Bośnia i Hercegowina. Tu mi brakuje najwyraźniej dwóch kart. Teraz zobaczymy jakie. Muszę posprawdzać, bo nie pamiętam, no niestety. Brakuje mi Senad Lulić, Miralem Pjanic mam i Edina Dzeko. Czyli, że brakuje mi w Bośni i Hercegowinie Senada Lulicia i Edina Dzeko. Brazylię mam całą. Niedawno Neymar doszedł. Kamerun chyba też mam cały też. Yy, Chile. Herb. Herby to są braki moje. Herb Chile. Mm. Marco Isla to jest powtórka, znaczy, którą potrzebuję. Marco Isla i chyba powtórki. Nie, tylko Marco Isla. Tu powinien być Marco Isla. Jeśli ktoś go ma, skontaktujcie się. Kolumbia, no to herb. Tu są już braki podwójne chyba. Pewnie James, James Rodriguez i Falcao. Jeśli macie którąś z tych kart, skontaktujcie się bardzo proszę, bo ja chciałbym już ten album skompletować. Kostaryka, herb tylko. Wybrzeże Kości Słoniowej, no to herb.
Didier Drogba. Na pewno Didier Drogba. Muszę sprawdzić, bo nie znam. Yaya Toure, Gervinho i Didiera Drogbę potrzebuję. Tak. <clears throat> Niemców mam wszystkich. Najnowszy jest Götze. Udało mi się trafić na wyjeździe te dwie karty. Schweinsteigera i Götze. Się cieszyłem. Dalej kogo mamy? Ekwador. Ekwadoru tylko herb. Anglia. Tu mam Rooneya, mam. Brakuje mi tylko chyba Townsdale'a, jak to się tak chyba czyta. Andres Townsday. Andres Townsday. Tutaj Hiszpania. No to herb. Z tego co pamiętam Koke. Na pewno Koke mi jest brakuje. I Cesc Fabregas. Jeśli macie, to się skontaktujcie. No widzicie, mam duże braki niestety, no ale nie miałem czasu takich kupować, ale dużo mi się myślę uzbierało. Francja. Paul Pogba na pewno. Paul Pogba. Pewnie znacie na pewno. Blaise Matuidi. Dobra, Paul Pogba i Blaise Matuidi ze Francji. Jak macie, skontaktujcie się, bo naprawdę chciałbym skończyć to. Mam nadzieję, że pomożecie. Ghana. Herb. I jeszcze jeden Star Player. Herb i Star Player. Yy, Asamoah Gyan. Sorry za to. Takie zacięcie. Grecja. Tylko herb. Honduras. Też tylko herb Hondurasu. Czy mam braki w tych herbach, niestety. Chorwacja. Co ja tak mało Chorwacji mam? Pamiętam, że miałem dużo Chorwacji, ale... Chorwacja. Dario Srna, Luka Modric i Dario Srna, Luka Modric i herb. Jeśli macie którymś z tych kart, to proszę się skontaktujcie. Mam braki w herbach i takich rzadszych kartach, niestety, no. Nie miałem tyle pieniędzy, żeby ciągle kupować. <coughs> Iran, herb. Jeśli macie się, skontaktujcie. Włochy. Chciałbym je strasznie ukończyć. Herb Włochów potrzebuję. Japonia. Widzę, że chyba brakuje mi jednego z Milanu, jak to się tam nazywa. Na pewno brakuje mi herbu Japonii. Yuto Nagatomo. Nagatomo mam. Keisuke Honda i Shinjiego Okazaki. Tych mi brakuje. Korea Północna. Nie, to jest Korea Republika. Korea po prostu, to brakuje mi tylko herbu. Meksyk, Meksyk, Mexico. Tu mi brakuje herbu Meksyku. Zobaczmy jeszcze, co mi tam brakuje. No Meksyk jest już tam. To będzie trochę dłuższy odcinek. Meksyk, Oribe.
Oribe Peralty mi brakuje. Hernandez jest. No to tak. Holandia. Miałem wcześniej Van Persiego, ale się za niego wymieniłem, bo miałem dobrą sytuację na wymianę i nie chciałem tego popsuć. Mam te dwie karty, więc Robin Van Persie i Herb. Herby to mam bardzo mało herbów. Yy, Nigeria. Herb, oczywiście Herb, jakby inaczej. I Ahmed Musa. Portugalia cała. Tutaj Ronaldo. Mam powtórkę Ronaldo, jeśli ktoś ma ochotę się wymienić. Proszę. Już nie mam za dużo kart na wymianę, ale na przykład mogę za jakąś kartę, paczkę jakąś czy coś. Karty też mam jakieś, jak jesteście. W poprzednim odcinku były pokazane powtórki moje z Ekstraklasy dwa tysiące czternaście i z, z Brazylii powtórki. Rosja. Herb Rosji. To już jest koniec prawie. Herb Rosji. Brakuje mi Denisa Gluszakowa. Denis Gluszakow. A tu kogoś nie ma. Dobra, to pewnie jest... Jeśli no, brakuje mi tutaj chyba utility player. Tak? Rosja, gdzie jest Rosja? Tak, brakuje mi utility player i star playera z Rosji. Jak wiecie. Szwajcaria chyba jest cała, Szwajcaria cała. Urugwaj też bym chciał skończyć. Suarez to jest naj, najnowszy. Rzadka bazówka. Szkoda, że bazówka, ale nieważne. Urugwaju herb. Oj. <coughs> W niektórych też, tych też mam braki. U S A, no to jeden star player chyba. Na pewno Dempsey. To są już takie U S A, U S A, U S A, U S A. Geoff Cameron, Jozy Altidore. Czy ja mam go? Mam Josiego Altidore, więc bazówki. Dempsey, Omar Gonzalez i Geoff Cameron. Mi brakuje mi herb. Ach, te herby. Fansy. No to nie wiem, czy muszę wam czytać fansy, bo to będzie trwało długo, a chyba wy wiecie, w jakich miejscach, jeśli macie album. Jak nie, to sobie zobaczcie, bo ja układam dobrze. Po prostu zobaczcie sobie klaser, bo tak będzie długo trwać bardzo. Tutaj mi brakuje dwóch fansów. Tutaj trzech fansów. Tutaj też trzech fansów. Goalstopperów wszystkich mam. Defensive rocków trzech mi brakuje. Że pięć, sześć defensive rocków tu macie jeszcze. Ekspertów mam wszystkich. Game changery, no to jeśli macie jakiś game changery oprócz Ribery'ego, Hernandeza, Shirokowa, Obi Michaela, Wishera, Ozila i Eto, no to piszcie.
Top Mastery. Brakuje mi Falcao i Iniesty. Jeśli macie, to zadzwonię. Double Trouble mam jedną. Nigdy mi się nie udało raz, tylko wyczaiłem ją tym sposobem. Limitki, jeśli macie jakąś oprócz tych, to też mogę się za limitki wymienić. Macie England Superstar jeden, Daniel Sturridge. A tu jeśli ktoś ma ochotę z tą kartę ze starszej wersji, yy, bodajże dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty, tu mamy legendę Luis Figo z Realu Madryt. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to mogę ją od razu się wymienić. No, mam nadzieję, że Wam się spodobał ten taki odcinek. Wiem, że to są początki, pewnie nie lubicie mnie jeszcze i w ogóle, ale mam nadzieję, że po jakimś czasie, jak będę miał już te lepsze towary, jak tego boksa i, i tak dalej, no to czekajcie, będą tak odcinki co dwa dni lub codziennie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinki. Komentujcie, subskrybujcie, nie hejtujcie i lajkujcie. No to ja, ja się z Wami tutaj żegnam pięknie. Siema.